Siemaneczko kochani, witam was na nowym odcinku, w którym zrobimy pojemnik dla tych oto maleństw, czerwonych maleństw, których nazwy to ja wam powiem, że nie wypowiem, bo... Bo nie, ale wy możecie sobie spróbować to przed monitorami powiedzieć. Czemu nie? Trachythorax S P Kon Chu Rang. Jest to naprawdę ciekawy patyczak, który potrafi latać. Dobrze umie latać. I dorasta do dość sporych wymiarów. Ale więcej informacji zaraz. Zróbmy pierw dla niego pojemnik. A, jeszcze zanim to, to to. Wiecie co to jest? To jest trzmielina. I jeżeli chcielibyście hodować takie patyczaki, to musicie wiedzieć o tym, że one jedzą trzmielinę. I sprawa wygląda tak, że one nie jedzą za bardzo niczego więcej. No są jeszcze tam ze dwie, trzy rzeczy, które potrafią zjeść. Najlepszy u nas będzie dąb, bo liście dębu jedzą, nie to, że drzewo, liście. Ale tak ogólnie w czasie zimy zalecam trzmielina, spoko. I ogólnie mega tanio, nie? Dałem za te dwie sztuki cztery, znaczy za sztukę cztery złote. Więc luz. No więc tak, zacznijmy od ziemi. Będzie to oczywiście torf. Myślę, że nawet w sumie taka jedna paletka starczy, bo dość sporo tam jest. I teraz wykorzystam takie gałązki. One tutaj mają swoje porosty. Są mega fajne. I myślę, że one będą na tym cudnie wyglądały. Serio. Czerwono takim omszałym. Chłopie. Dobra, to już trzeba to wsadzić. A tu będzie trzeba łamać. Zrobimy to jakoś tak fajnie, żeby to wyglądało. O, może jakoś tak. Dajmy może jakoś jeszcze... O. Jakoś... Jakoś tak. Tu jeszcze mam taką gałąź naprawdę wielką. To pewnie ona się tu nie zmieści. No oczywiście, że się ona zmie- nie zmieści. Dobra, dajmy jeszcze kilka takich mniejszych gałązek, żeby mogły też sobie posiedzieć na takich. Nie wiem, czy już się za, za dużo nie robi. Ale lepiej dużo niż y, wcale. Ale też nie, nie za dużo. Więc myślę, że chyba tyle powinno styknąć. Teraz będą już miały swój krzaczek, na którym będą mogły sobie normalnie chillować. I tutaj fajnie od góry będzie można sobie kłaść na przykład roślinki i one sobie będą podchodzić i będą sobie jadły. Więc myślę, że takie coś będzie idealne na początek. Wiem, że nie wygląda to jest super, super, mega fajnie, choć ten meszek wygląda według mnie. Ale pamiętajcie, że to są maluszki i no spokojnie, jeszcze je przełożymy do jakiegoś fajnego terrarium, gdzie będą wyglądać. I to do takiego dość sporego, bo nie rosną małe. Choć póki co tego za bardzo nie widać, bo są naprawdę malusie. Spójrzcie, jakie małe bąbelki. No przecież to ma zaledwie z centymetr, może półtorej. Fajnie. Yy, myślę, że możemy je wkładać i przyjrzymy się im z bliska.
Dobra. Patrzcie, kochani. Mamy tutaj nasze straszyki. Znaczy patyczaki. Spójrzcie, jak one sobie tutaj siedzą. Całe piękne sześć sztuk. Ogólnie docelowo miało być pięć, ale no, dorzucili nam jedną, więc mega wielkie dzięki. Ale są fajne. Chłopie, jakie czerwone paróweczki. Jakie czerwone paróweczki. Ej, czekajcie, bo one się tutaj <laughs> rozbiegują. Jeden gnój powala mi po stole. Chyba szuka wody. Albo jedzenia, ale chyba wody. Sobie ją zbiera. Ziomie. O. Super. Ja co mam zrobić teraz? Kolejny siedzi po drugiej stronie pod przykryweczką. No co za kochany kijek.
Powiem wam tak, dużo informacji o nim nie ma, ale wycisnąłem coś z zakątków internetu i <clears throat> podobno został odkryty w dwa tysiące osiemnastym roku. W zimę możemy karmić go trzmieliną, a w lato możemy pokusić się o liście dębu, co wyjdzie nam oczywiście dużo taniej. Wyczytałem również, że jest endemitem dla jednego z parków narodowych w Wietnamie, lecz nie znalazłem już w jakim. Jeżeli chodzi o wilgotność, to będzie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wilgotności, więc no wilgotno. Temperatura w przedziale dwudziestu stopni będzie git, ale jeżeli chcemy, żeby nasz patyczak rosnął szybciej, no to dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech stopni będzie idealne. Gatunek podobno bardzo łatwy w hodowli. Dorosłe osobniki potrafią latać za sprawą potężnych skrzydeł. Naprawdę fajnych skrzydeł. Ja swoje osobniki kupiłem za cenę sześć złotych za L jeden, więc drogie to też one nie są. Choć ceny widziałem różne, bo nawet trzydzieści sześć złotych, znaczy trzydzieści sześć euro za L jeden, to już nie tak tanio. Co do wielkości, dorosłe osiągają tyle samo co patyczak rogaty, więc no, możecie sobie wydedukować, czy są duże. Tak ogólnie nie byłem pewien, czy to straszyk czy patyczak, bo w sumie za młodziaka wygląda jak patyczak, na starość wygląda jak straszyk, a na internecie zdania są podzielone, choć ogólnie wszyscy głosują za patyczakiem. To tak czy tak pewien nie byłem, bo ktoś ci powie, że straszyk, ktoś, że patyczak, no i tak ogólnie to masakra.
Dobra, ogólnie patyczak, yy, to jest ogólnie patyczak. Nie straszyk, patyczak. Dobra, więc ogólnie tak, patyczak, jeżeli przyjrzymy się mu, no to ma, no wygląda po prostu jak patyczak, no nie? Tyle, że mamy po prostu kolor czerwony, który potem już tym kolorem czerwonym nie będzie, ale na karku mm, pojawi się taki fajny żółty pasek, no nie? Nogi, no w sumie cały będzie brązowy, brązowo-czarny, tak bardziej. I pojawią mu się skrzydła.
z których będzie potrafił korzystać. Samiec oraz samica potrafią latać i to naprawdę dobrze potrafią latać, więc no co, myślę, że uda nam się zobaczyć w przyszłości, jak dorosną. Nie wiem, ile patyczaki rosną, szczerze w sumie, no nie wiem. Ale też chciałem poświęcić tutaj y, uwagę na jego czułki, bo są cholernie, cholernie długie. Są praktycznie na długość tego straszyka, czy patyczaka. Więc ym, długie strasznie czułki ma. Bardzo fajne te czułki. Ciekawe, jak będzie wyglądał, jak będzie dorosły. No w sensie te czułki, bo w sumie nie, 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 nie pamiętam, jak to wygląda. Więc ym, wow. Ej, chłop ma szczecinkę w ogóle. On ma chyba włoski. W ogóle ten, ja go teraz położyłem tutaj na liście, żeby zrobić miniaturkę. I powiem wam, kurczę, ostrości nie ma. O, jest. Powiem wam, że pierwsze co zrobił, to zaczął wcinać liście. On nie miał, postawiłem go i tak jak wcześniej biegały, bo jak nagrywałem dla was te przebitki, yy, co tam dograłem swój wokal, no to właśnie yy, on cały czas popierdzielały, nie? Wokół pojemnika i z pojemnika uciekały i w ogóle to Armagedon, bo sześć yy, patyczaków <laughs> zaczęło zdupcać. A tego postawiłem i on sobie pomyślał, że on jest na swoim ulubionym liściu i on sobie będzie jadł. Więc w sumie fajnie, sobie siedzi. Całym krzakiem praktycznie rusza, a on sobie siedzi, ma wywalone. Więc w sumie fajnie. No i oczywiście trzeba na koniec dać naklejkę. Ale zaraz światło jebnie, ja wam mówię. No jest tacy. No i jest tacy. No i wiedziałem, że mi światło zgasną. A więc dobrze, kochani. Na dzisiaj to koniec. Mam nadzieję, że film się podobał i że te stworki też się wam podobały. Są dość nietypowe, przyznacie. Bardzo, bardzo fajne. Ym, planuję jeszcze patyczaki niebieskie. To jest taki bonus ode mnie. Dobra, mam nadzieję, że wam się film podobał. Zostawcie subeczka, łapeczkę, jeżeli film się wam podobał, bo wtedy wiem, że film się wam podobał. A jeżeli nie zostawiasz, no to nie wiem, czy się film podobał, czy coś więcej takich. Jak chcesz więcej takich, to zostaw, bo, bo dużo was tu nie ma. Każda łapka jest dla mnie ważna, serio. Bo wtedy wiem, czy wam się podoba. Więc no. Dobra, adios, ziomalos.